Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała.
Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg, czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Oto słowo Pańskie. Drodzy i kochani bracia i siostry, wytrwałość w prośbie jest znakiem autentycznego pragnienia. Można powiedzieć, że jest pochodną męstwa, bo polega na długotrwałym dążeniu do dobra, mimo napotykanych trudności. Dobrem, którego należy pragnąć, jest modlitwa, czyli stawianie się w relacji do Boga. Kiedy przychodzimy na Eucharystię, warto nieraz siebie zapytać, w jakiej ja dzisiaj jestem relacji do Pana Boga. Katechizm Kościoła katolickiego mówi o modlitwie, że jest ona spotkaniem Bożego i naszego pragnienia. Bóg pragnie, abyśmy Go pragnęli. Myślę, że wielu ludzi doświadcza w swoim życiu duchowym, ale takim codziennym, takiej w pewnym momencie tęsknoty, którą kiedy już ją zaspokoi, chwali się niejednokrotnie i mówi, że uspokoiłem się, kiedy zacząłem się modlić. Kiedy miałem taką tęsknotę za Bogiem, nie wiedziałem na początku, jak to wszystko pozbierać w swoim życiu, bo to pragnienie jest bardzo silne.
Ja kiedyś przyglądałem się temu, co mówi do mnie moja własna mama, mówiąc o modlitwie, że modli się codziennie. I mówi w pewnym momencie, wiesz, ja mam zawsze takie pragnienie, żeby być blisko Boga, dlatego tych modlitw jest bardzo dużo. Często można powiedzieć, że takie osoby są dzisiaj wyśmiewane w takim jednym słowie, że ktoś jest jakąś dewotką, dewotem, bo ktoś powie, że dużo się modli, że jakieś ma swoje modlitwy, że przychodzi często do kościoła, że z rąk nie wypada mu różaniec. Często, oczywiście nie chcę oskarżać młodego pokolenia, ale ktoś w domu, w rodzinie, patrząc czy na swoich rodziców, zwłaszcza na dziadków, często z uśmiechem na twarzy gdzieś, może nie drwiąco, ale w jakiś sposób ośmieszający do tej modlitwy, którą ktoś się modli, nie podchodzi poważnie. I zostawia ją właśnie ludziom najbardziej dzisiaj dojrzałym wieku, starszym, że to oni mają się modlić. Ale myślę, że ludzie, którzy kochają Pana Boga, którzy zostali obdarowani łaską wiary, dobrze wiedzą, że jest to takie wewnętrzne pragnienie, które niejednokrotnie też przerzuca się na nas księży, że to my też jesteśmy odpowiedzialni za to, że się modlimy, że to my mamy się modlić. Mam wielu znajomych, wielu przyjaciół, tak jak zapewne wy macie i księża tu obecni, z którymi bardzo dobrze się rozumiemy, dobrze nam się często rozmawia. Ale jest taki moment w czasie naszych dyskusji, spotkań, nie wiem, czy zauważyliście, że gdy prosi się drugą osobę, to ja pomodlę się za ciebie, ale ty też się pomódl. Albo przyjdź na mszę świętą, albo ofiaruj tą modlitwę w tej naszej intencji, która tu gdzieś z tej rozmowy wynikła. I często jest to przerzucanie właśnie tego pragnienia modlitwy, czy w ogóle modlitwy na nas. To tak wychodzi, jakby człowiek się po prostu bał, albo nie umiał się modlić, albo nie wierzył, można powiedzieć, w siłę modlitwy. I dobrze wiemy też, ile wysiłku może kosztować w ogóle podjęcie się modlitwy. Jak ona jest bardzo ważna, bo my choć księża wiemy też doskonale o naszych obowiązkach względem modlitwy i tej bliskości o Panu, choćby w codziennym odmawianiu brewiarza. Ktoś powie po wielu latach, że te same psalmy, te same teksty, czy nawet na mszy świętej, ale chyba za każdym razem i tak jest inaczej.
Bo Bóg przychodzi ze swoją, można powiedzieć, zawsze łaską, my ją odkrywamy i zazwyczaj jesteśmy, można powiedzieć, zaskoczeni, że ta sama modlitwa, to samo zwrócenie do Boga, ale inny rezultat, bo znajdujemy się niejednokrotnie podczas tej modlitwy w innej sytuacji życiowej. Choćby dzisiaj, kiedy ludzie się modlą też o zdrowie, o życie modlą się też za siebie, za swoich najbliższych. Ona dzisiaj jest, można powiedzieć, chyba bardziej bliska w związku z koronawirusem niż do tej pory. Zawsze jednak znajdują się też przeszkody odciągające nas od tej modlitwy. Może być to zmęczenie, nadmiar obowiązków, złe przyzwyczajenia. Część z nich można wyeliminować, a na niektóre nie możemy mieć prawie żadnego wpływu. Możemy powiedzieć, moi kochani, że w modlitwie najważniejsza jest żywa więź z Bogiem, bo to rozmowa dwóch bliskich osób. Jeśli ja wchodzę w tę relację z Bogiem, to ja czuję, że jestem blisko Niego, a On blisko mnie. Po wielu latach takich zażyłości doskonale wiemy, że tylko Jemu możemy ufać i żadna modlitwa nas nie nudzi, żadna modlitwa nie przynosi nam trudności. To jest ta piękna relacja, która dzisiaj, można powiedzieć, was, bracia i siostry, i nas przyprowadziła tutaj do świątyni na kolejną choćby mszę świętą. Szatanowi z kolei, trzeba powiedzieć, bardzo zależy na tym, abyśmy przestali się modlić, a po prostu zapomnieli o Bogu. I ci wszyscy, którzy dzisiaj możemy oglądać to w telewizji czy w środkach masowego przekazu, no chyba dzisiaj mają coś takiego w sobie, że zapomnieli o Bogu, bo to widać w postępowaniu człowieka. To smutna okoliczność, kiedy właśnie ktoś, kto ma gdzieś pustkę w swoim życiu, nie potrafi uszanować choćby sakrum, choćby znaków religijnych, choćby świątyni. Jeśli zapominam o modlitwie, zanika więź między mną a moim Panem. Warto więc zapytać także o to, czy w ogóle dbam o modlitwę, czy jest regularny czas na nią, czy mam też miejsce i jaka jest ta moja modlitwa. Czy nie traktuję Boga tylko jako zakładu usługowego? Czy nie przypominam sobie o Nim tylko wtedy, gdy jestem w potrzebie? Tu znów wracam do przyjaciół, krewnych, znajomych, rodziny. Ileż to razy zwracają się: Robert, pomódl się, no bo ty jesteś księdzem, pomódl się w tej intencji, pomódl się w takiej intencji. Wiesz, odpraw mszę świętą. I dodatek, no bo my nie mamy czasu.
Jak wrócimy do Ewangelii, do owej wdowy, to wdowy w czasach Jezusa nie posiadały żadnych praw. Jeśli nie miały synów, którzy się nimi chcieli zaopiekować, były skazane na nędzę. Sędzia był przedstawicielem znienawidzonego przez Izraelczyków najeźdźcy. Kobieta z dzisiejszej Ewangelii, o której słyszeliśmy, musiała być bardzo zdesperowana, skoro zwróciła się do wroga, by ten wziął ją w obronę. Jeżeli ta kobieta zwraca się do przedstawiciela Rzymian i on bierze ją pod swoją opiekę, to tym bardziej myślę sobie, dlaczego ja nie miałbym się zwracać z każdą sprawą do Boga, który jest kochającym Ojcem i chce dla mnie, dla nas tylko dobra. Myślę, że dzisiaj warto sobie też zadać to pytanie, czy szukam pomocy u Boga w trudnościach, czy wierzę w Jego opiekę, czy jestem też wdzięczny za dobro, którym mnie obdarza. Dzisiejszy świat, dzisiejsza rzeczywistość, wśród której żyjemy, a jest nią właśnie koronawirus, chyba tym bardziej przysparza nam okazji, żeby o tym wszystkim pomyśleć, a dzisiejsze Słowo Boże jeszcze bardziej nas do tego zachęca. Ale jedno płynie na pewno z dzisiejszej Ewangelii, że to pragnienie w naszych sercach modlitwy nie może z nas wygasnąć. I niech ona trwa. Módlmy się, bracia, nieustannie. To jest nie tylko zadanie chrześcijan, ale to jest taka legitymacja też dla wszystkich ludzi wierzących. Jest to taki dobry znak, że mamy dobrą relację do Boga. A jak jest dobra relacja do Boga przez modlitwę, to też jest dobra relacja do bliźnich. I chyba nam na tym wszystkim w życiu zależy, żeby te relacje były jak najlepsze. Ja wszystkim życzę, by były rzeczywiście one takie, jak powiedziałem. Niech trwa w nas nieustannie modlitwa. Amen.